Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa TV. Ja oczywiście jestem Kinetyk i dzisiaj przychodzę do was z kolejnymi typami na mecze piłkarskie. Dzisiaj oczywiście europejskie puchary, dzisiaj oczywiście mecze polskich drużyn, także porozmawiamy sobie o tym wszystkim. Jesteśmy już na stronie superbet.pl i moi drodzy, no standardowo musimy zacząć od tego, co działo się w ostatnim odcinku, czyli od naszego ostatniego kuponu, który niestety jako pierwszy nam się nie zazielenił i to tylko i wyłącznie ze względu na jedną bramkę, ponieważ tutaj dobrze przewidziałem, że to w pierwszej połowie padnie więcej bramek. Tak samo tutaj również dobrze przewidziałem, że to Young Boys Berno będzie drużyną, która będzie ostatecznie triumfowała, natomiast niestety padł wynik 3-2, a więc 5 bramek. To, o czym wydaje mi się, że wspominałem w tamtym odcinku, myślałem, że to nie jest zbyt groźne, no pomyliłem się, spodziewałem się tutaj mimo wszystko wysokiego wyniku, natomiast nie aż takiego, no myślałem o jakimś 2-0, 2-1, może nawet tym 3-1, ale raczej nie spodziewałem się, że będzie to wynik 3-2. Także generalnie rzecz biorąc trochę szkoda tego kuponu, no bo tak jak mówię, jedna bramka jedynie, wszystko, jeżeli chodzi o całą resztę, było dobrze rozegrane, ale trudno, moi drodzy, tak też się zdarza. Mam nadzieję, że dzisiaj się odkujemy, a nawet jeżeli nie dzisiaj, no to już za chwilę czekają nas mecze ligowe, na których znacznie łatwiej jest po prostu gdzieś tam obstawiać, znacznie łatwiej jest zarabiać pieniążki, także no miejmy nadzieję, że wtedy to już w ogóle będziemy mieli naprawdę dużo pieniędzy na koncie. Wy też możecie mieć dużo pieniędzy na koncie, wy też możecie bardzo łatwo zgarnąć parę fajnych bonusów. Wystarczy, że zarejestrujecie się na stronie superbet.pl z kodem MURAWA20. Wszystko macie wytłumaczone w opisie, ale już teraz mogę Wam zagwarantować, że tam jest podwojenie depozytu, że tam jest pierwszy tydzień do 500 zł bez ryzyka, no i tam jest generalnie bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy. Także gorąco Was zapraszam, jeszcze chyba nie wspomniałem nawet o freebecie za 20 zł, także dużo, dużo korzyści z takiej rejestracji, także wbijajcie do opisu, rejestrujcie się z kodem MURAWA20 i do wszystkich nich zyskacie po prostu dostęp. My, moi drodzy, przejdźmy sobie do po prostu dzisiejszych spotkań i zobaczmy, jak to wszystko się nam prezentuje. Mamy oczywiście, tak jak mówiłem, spotkania polskich drużyn. Mamy Raków z Gent oraz mamy Slawię Praga z Legią Warszawa. Powiem szczerze, że pewnie gdzieś wieczorem będę sobie to śledził. Niestety nie będę mógł oglądać całych tych spotkań, natomiast będę sobie śledził wyniki, kiedy będę mógł gdzieś tam zerknąć, to również będę patrzył, jak polskim drużynom idzie. No niestety trafiliśmy na naprawdę ciężkie zespoły, to znaczy mamy tutaj, tak jak widzicie, Slawię, która wiadomo jaka jest jej historia, wiadomo, że grali w Lidze Mistrzów, że mieli bardzo ciężką grupę, ale wcale się tam nie poddali. No i też widać kursy, gdzie na zwycięstwo Legii jest 7,10. Czyli jak widać, ta szansa na zwycięstwo przez bukmacherów no nie jest za wysoka, natomiast oczywiście będziemy trzymać zarówno za Legię, jak i za Raków tutaj naprawdę kciuki, no bo wiadomo, że są to polskie drużyny, wiadomo, że polskim drużynom trzeba kibicować. Natomiast my dzisiaj, moi drodzy, przechodzimy do troszeczkę Innych spotkań. Przechodzimy do spotkań zarówno kwalifikacji do Ligi Europy, bo tutaj mamy mecz Fenerbahce kontra Helsinki. Nie ukrywam, że jest to mecz dla mnie tutaj na podbicie kuponu i tak właśnie zrobię, bo dzisiaj postawimy sobie troszeczkę inny kupon niż zawsze. Dzisiaj postawimy kupon w granicach 4, bo stwierdziłem, że chcę postawić po prostu troszeczkę więcej spotkań, ale będzie to też bardzo banalny kupon, to znaczy nie będę tutaj wchodził w jakieś zakłady kombinacyjne, nie będę za bardzo tutaj również wchodził w jakieś zakłady, nie wiem, no po prostu ciekawsze, można powiedzieć, raczej będę stawiał po prostu zwycięstwo bądź remis danych zespołów, a właściwie zwycięstwo akurat dzisiaj. Także stawiamy sobie na Fenerbahce, wiadomo, że dla Finów to będzie ciężki teren, wyjazd do Turcji, także miejmy nadzieję, że generalnie tu nie powinno być jakichś większych niespodzianek. Lecimy, moi drodzy, dalej i mamy Olympiakos z Slovanem. Tutaj również bez zbędnego tłumaczenia, bez zbędnego przedłużania. Uważam, że Olympiakos jest w stanie to spotkanie wygrać. Uważam, że ta drużyna nie będzie chciała gdzieś tam spaść do niższych pucharów, będą chcieli walczyć o tą Ligę Europy, no i ta Liga Europy jest dla nich, no myślę, że takim dosyć spokojnym przystankiem. Nie jest to marzenie, bo wiadomo, że marzeniem zawsze jest Liga Mistrzów, natomiast jest to taki spokój dla tej drużyny, właśnie granie w tych, załóżmy, średnich europejskich rozgrywkach. Myślałem nawet, czy tutaj jeszcze Rangersów nie dać, ale 1,13 no nie do końca mnie tu satysfakcjonuje. Jeszcze jest Rapid za 1,72. Wiecie co, z racji, że prosiliście mnie, żeby stawiać też tasiemce, oczywiście to tasiemiec nie będzie, to będzie po prostu taki większy kupon na jeden dzień, ale postawimy sobie również na Rapid tutaj 1,72, już w ogóle zrobimy sobie dzisiaj troszeczkę wyższy kurs, ale trochę mniejszą kwotę. No zobaczymy, czy nam się uda. Taki bardzo, tak jak mówię, prosty kupon, żeby nam siadł, żeby się zazielenił. Czasami też się trzeba tą bukmacherką troszeczkę pobawić, a z racji, że dzisiaj jest dużo europejskich spotkań, no to można sobie na dużo takich rzeczy stawiać. Dlatego też, moi drodzy, będziemy sobie stawiać chociażby na wyjazdowy mecz Unionu Berlin. 1,35. Wiadomo, że jest to duży faworyt tego spotkania, chociaż ja akurat wyjazdówek niezbyt lubię stawiać, także jak widzicie, no tutaj same mecze Gospod, albo wiecie co, nie, na ten Union nie stawiam, bo coś mi ten mecz brzydko pachnie jakimś remisem, wiecie, bo tak jak mówię, te wyjazdowe spotkania europejskich drużyn, szczególnie, że to jest Liga Konferencji, a nie właśnie walka o Ligę Europy, do tych meczów trochę inaczej się podchodzi, dlatego też chociażby nie będę dzisiaj stawiał na przykład na Tottenham, który również będzie tutaj rozgrywał swoje mecze, więc to sobie od razu zostawiamy. Natomiast na jedyny mecz wyjazdowy, który dzisiaj postawię po to, żeby po prostu ten kupon się fajnie podbił, to na zwycięstwo Bodo na wyjeździe. Tą drużynę wszyscy znamy jeszcze ze starcia z Legią Warszawa. Z Żalgirisem grali rok temu również w eliminacjach europejskich pucharów. Tam grali u siebie i wygrali 3-1. Tutaj spodziewam się również jakiegoś zwycięstwa. Nie mówię, że koniecznie 3-1, ale wydaje mi się, że jakieś skromne nawet 1-0 może nam się tutaj pojawić. No i cóż, moi drodzy, już powoli zbliżamy się do końca mojego dzisiejszego obstawiania. Już w tym momencie mamy kurs 5,61, także jest to coś, co mnie jak najbardziej satysfakcjonuje, natomiast to, tak jak mówiłem, jeszcze nie koniec. Mamy Bazyleę, która gra z Hammarby 1,30, to jest coś takiego, co postawię sobie. Generalnie rzecz biorąc, Bazylea jest tutaj jak najbardziej faworytem tego spotkania, grają u siebie. Gdyby grali na wyjeździe i był kurs 1,45 chociażby, to bym nie postawił, bo to jednak wyjazd, ale u siebie jak najbardziej tak. Rennes z Rosenborgiem, ja osobiście ten mecz omijam, Rosenborg lubi czasami zaskoczyć. Także to sobie zostawiamy. Feyenoord, któremu totalnie ostatnio nie idzie, ale grają z Elfsborgiem, także no troszeczkę nie ukrywam, że kusi to spotkanie, kusi postawienie tutaj. No to zróbmy z tego takiego tasiemca dzisiaj, słuchajcie. 1,40, gdyby to było, mówię, 1,20 na przykład, to już bym nie postawił, ale 1,40 troszeczkę mnie w tym spotkaniu kusi. Mam nadzieję, że Feyenoord nauczony na błędach zagra to spotkanie całkiem nieźle. Anderlecht z Vitesse na razie odpuszczam. PAOK z Rijeką też mnie troszeczkę kusi, aczkolwiek tutaj boję się jakiegoś remisu pokroju 1-1, także raczej tego nie obstawiamy. No i mamy już do samego końca mecze, których również nie obstawiam. Tak jak mówiłem, nie obstawiam chociażby Tottenhamu, bo Pacos Ferreira jest drużyną, która jest za dobra na to, żeby nie móc sprawić niespodzianki. To znaczy, gdyby to był, nie wiem, gdyby to był właśnie taki Elfsborg, czy gdyby to była, nie wiem, Flora Tallinn na przykład, no to pewnie na ten Tottenham bym postawił, natomiast tutaj, no nawet ten kurs jest dosyć wysoki, nie? 1,72, wiadomo, że ta drużyna raczej bardziej podchodzi do meczów ligowych niż do takich spotkań w europejskich pucharach, no w lidze konferencji. Gdyby to były eliminacje do Ligi Mistrzów, zupełnie inaczej wyglądałaby ta sytuacja. Słuchajcie, moi drodzy, trochę zdarzeń się nam skumulowało. Całkowity kurs 10,21, więc myślę, że powoli możemy mówić o takim tasiemcu. Tak jak w sumie mówiłem, że chciałbym obstawiać takie kursy około 10, tak w tym odcinku mi to wyszło troszeczkę przypadkowo, myślałem, że lekko inaczej to się potoczy, ale trochę mam taką ochotę postawić wyższy kupon za po prostu mniejsze pieniądze. 20 zł sobie stawiamy, natomiast stawiamy sobie tak, że możemy wygrać prawie dwie stówki. Także myślę, że jak najbardziej spoko. Ten zakład został już postawiony, no i miejmy nadzieję, że nam się zazieleni. Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego dzisiejszego odcinka. Zapraszam oczywiście do stawiania łapek w górę, do subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z naszym obstawianiem, a ja no, już lecę, już się z wami żegnam. Dużo meczów mam dzisiaj do obserwowania, także gdzieś tam to trzeba sobie pozapisywać i patrzeć, jak te wyniki się układają. Lubię takie rzeczy, no bo są to zawsze rzeczy emocjonujące. Trzymajcie się, moi drodzy. Na razie!